Uszanowanko wszystkim, witam w kolejnym drapaniu wieczorową porą. Jak widać, miks tym razem przygotowany jest dość duży. Krzyżóweczka za 3 zł, ekstra pensja za piątkę, srebro i złoto za piątkę. Z lewej strony mamy diamentowy milion za 20, bonus 7 za 10 i Maxi Cash Party za 10 oraz trzy różne rodzaje linii, mega linie, super linie i szczęśliwe linie. Jeszcze mamy ekstra linie, ale to przy innej okazji będą. Więc może od tych linii tutaj zaczniemy, od tych ze środka. Super linie za piątkę, połowa wydrapana. Drapiemy dalej. Dzwon i wiatrak. Szukamy wiatraka i dzwona. Dzwon jest, wiatrak też, elegancko. Jest wiatrak, jest wiatrak kolejny. Co jest z tym drapakiem moim? Trochę się już zużyło od tego drapania. Dzwon i pod nim wiatrak. I jeszcze tu jest dzwon kolejny oraz wiatrak w ostatniej sekcji. No dobrze, jedziemy kolejne symbole. I tutaj mamy księżyc i gwiazdy. Akurat tak blisko siebie, tematycznie też. Księżyc, gwiazdy. Szukamy księżyca i gwiazd. Księżyc jest. Gdzie gwiazdy? Nie ma gwiazd. Za to mamy dwa księżyce. No dobrze, kolejne dwa symbole. Tutaj z kolei balony i motyl. Motyl jest na pierwszym miejscu. Balony w drugim rzędzie. Gdzie jeszcze są? Motyl tutaj. No tutaj czapka dałaby od razu trzy linie. No to myślę, że raczej tak nie będzie, ale mogą być trzy linie po 5 zł na przykład. Jest w ogóle taka wygrana? Jest. Czyli może tak być. Balony, motyl. Nie ma więcej. Tak więc drapiemy kolejne symbole. Słoń, okulary. Słoń jest na samym końcu.
Okulary w przedostatnim rzędzie. O, tutaj są też okulary. Tutaj brakowałoby popcornu, ale popcornu też brakuje tutaj. Okulary, brakuje czapki, która jakby była, no to z kolei byłyby już czwarty rząd. Słonik jest tutaj, brakuje arbuza. Arbuz jest tylko tutaj, więc jest szansa, żeby byłaby jedna linia wtedy. No dobrze, w takim razie mamy dwa ostatnie symbole, drapiemy po jednej sztuce. Klapki. Ich tutaj w ogóle nie widać, więc drapiemy od razu ostatni. Lody. Co nam dają lody? Lody nam dają to, że nie mamy popcornu. Czyli nic nam nie dają. Tęcza, popcorn, czapka. Tęczy nie ma, popcornu nie widać, czapki też nie widać. Biedronka, arbuz, parasol. Biedronki nie widać, arbuza nie widać, parasola nie widać, super linie są puste. Dobrze, może weźmiemy sobie w takim razie coś z tych tutaj drobniejszych rzeczy, wygrywające liczby w ekstra pensji. Wezmę tak drapnę, będzie trochę szybciej. Zaraz obrócę ją z powrotem. No dobrze, myślę, że już widać te nasze liczby. 0, 6, 13, 0, 6, 13, 31, 32, czyli jeżeli będzie dwójka z przodu, no to ekstra pensja. To brakuje jeszcze jednej i tylko jeszcze jednej brakuje, ale nieraz tak było, że była ekstra pensja i nic tam nie było. 0, 4, niestety nie nasze. Dwójka z przodu, czyli nie nasze. Trójka z przodu, a co z tyłu? 0. Trójka, czyli nic. I jeszcze mamy 5 szans. Oby tutaj coś padło. Jest trójeczka, jedynka i dwójka, piątka. 1, 7, no trudno. Drapiemy dalej. Trójeczka. I o, mamy wygrana zdrapka. Będzie co najmniej 5 zł, ale jeszcze może być więcej. 0,2, czyli mamy liczbę 31, a tutaj 5 zł, czyli ta zdrapka się zwróciła. Bierzemy kolejną zdrapkę, może tego diamentowego miliona weźmiemy i drapiemy. Odlecimy z góry na dół. Serce, ananas, korona, balsam.
Zegar, rower, kawa, perła. Na razie nic, co by nas interesowało. Ach, plecak. Też trochę myli się z tym tutaj klipsem, którego szukamy. Drapiemy dalej w takim razie, skoro na razie nic tutaj nie ma. Drapiemy dalej, może się uda. Tak, żeby chociaż zwrocik tutaj był. No jeszcze 5 szans. Co tu będzie? Co tu będzie? No ostatnie szanse. Palma i... O, proszę, czyli jednak nie jest ta zdrapka pusta, a jako że jest to portfel, to możemy razy 2, także nie dość, że nie jest pusta, to jeszcze jest na plus. Jeżeli będzie 20, to będzie 40 zł. Tak jest, 40 zł w tej zdrapce. Także to akurat dobrze poszło. Bierzemy kolejne zdrapy. Teraz może weźmiemy srebro i złoto. Schemat podobny jak przy tej ekstra pensji. 4 wygrywające liczby. 4 wygrywające liczby i szukamy ich wśród moich liczb. Znaczy w sekcji twojej liczby szukamy ich. A jeszcze tutaj tak. W każdym razie widać, że to 30, to jest 7, 21, 7, 21, 30 i 18. I szukamy, czy będzie wśród jednej z 10 tutaj liczb. Nie wiem, co oznacza H. Możliwe, że nie ma trzech liter kontrolnych H, więc prawdopodobnie będzie przegrane. Ale sprawdzimy. Na razie nic nie mamy. 26 też nas nie urządza. Czwórka tym bardziej, bo nie mamy nic poniżej 10. Jedziemy dalej. Szóstka, ósemka, 17. Było blisko, ale cóż. No nie chcą nam dać wygrać, no nie chcą.
No i 32, czyli pusto, pusto. Gdzieś tu są pewnie te inne kontrolne, ale pewnie są trzy różne. Tak więc ta jest pusta. Co tu zdrapniemy teraz? Może krzyżóweczkę weźmiemy. Krzyżówka mała za 3 zł, czyli ta najmniejsza. Drapiemy twoje liczby. Na początek PT. PT, mamy P w hipnozie. P w hipnozie. Gdzie tu jest jeszcze? To jest T w Topoli, no i od razu P jest w Topoli. I T jest w stoku. Dobra, drapiemy kolejne litery. I O, I O. Noc, niedziela, od razu dwa razy I. Tu jest hipnoza. O, I, O, I. Gdzie tu jest jeszcze Mazowsze? Topola ma dwa razy O. Stok ma O. I Vox. I już więcej nie ma. O było częściej, jak widać. No dobra, jedziemy kolejne. Mamy JD, JD. Jeżeli ktoś myśli o jakimś skrócie, to lepiej niech go nie rozwija. JD. Jest D parę razy. J jest mniej. Jednak jakby na to nie patrzeć, jest rzadziej występującą literą w słowach. W każdym razie wygląda na to, że to wszystko. Jedziemy kolejne litery. HL, HL. Co nam to da? No, na razie tylko chyba w tej Topoli jest to L i w niedzielni. H w ogóle chyba tu nie widać. A nie, jest w hipnozie, no tak. Prawie bym przeoczył. No i jedziemy kolejne litery. UB. UB. Uwertura ma 2 U. Puck. A B. Balsam. I jedziemy w takim razie kolejne litery. V i S. V to tutaj jest, co prawda, ale niewiele nam daje. S. S może tutaj trochę więcej dać, aczkolwiek nadal brakuje sporo liter.
No i jedziemy dalej. Na razie nie mamy ani jednego słowa. Cóż poradzić. FK, FS, K nam da stok. Od razu tutaj zaznaczymy słowo. K nam daje stok. Puck, brakuje C. F. F tu nie widać. No dobra, no póki co mamy jedno słowo. Następne dwie litery. WR. A, tu jeszcze było V. Nawet tutaj jakoś nie skojarzyłem tego słowa, bo pierwszy raz je widzę w krzyżówkach tutaj różnych. Żeby było Wasari Vox, to przewijał się nieraz. R, W, R, racja i wszystko. No i teraz dwie ostatnie, no to sobie drapniemy po jednej. E, samogłoska może nam coś tutaj dać. FS brakuje Z, w Sejmie brakuje M, no tu brakuje C w cedrze. A nie będzie nocy, nie będzie niedzieli. Uwertura brakuje A. Mazowsze brakuje A i Z, więc tego nie będzie. Ren brakuje N. No i co by musiało tu być, aby nam dało uwerturę? No i chyba i to pole, to aby nas uratowało, że byłby zwrocik, ale mamy M. Co nam M daje? M nam daje marsz, M nam daje Sejm, znaczy marszu nie ma jako słowa, tylko jest w słowie marsz, ale mamy słowo Sejm za to i nie mamy słowa max, ani nie mamy słowa balsam, bo brakuje A. Tak więc spodziewam się trzech różnych liter kontrolnych. Tak jest. Czyli krzyżówce nic nie było. No to może małe, szczęśliwe linie. Garnek, krab. Krab do garnka. Krab, garnek. Jest garnek. I nie ma więcej, dobra. Serce, dzwon. Serce jak dzwon. Jest dzwon. Ale nie mamy serca. Na to wychodzi.
Dzwon, serce. No nie ma serca. Był dzwon dwa razy, dobra. Kolejne dwa symbole, a tutaj wiśnie i podkowa. Szukamy wiśni i podkowy. Podkowę mamy. Raz była i na tym zakończymy poszukiwania wiśni i podkowy. Słońce i kwiat. Kwiat jest, słońce tam na dole jest. Jeszcze kwiat tutaj. Słońce jest tu. Kwiat, słońce, no i jak jest słońce, to i tęcza by się przydała. Dwa ostatnie symbole drapiemy po jednym. Klucz tutaj w ogóle nie ma. I ostatnia korona, która jest, ale brakuje nam złota. Tak więc szczęśliwe linie puste. Zobaczymy, co nam da bonus 7. Bonus 7 przydałoby się, żeby zwrocik był. Ach, ten klips mógłby być w diamentowym milionie. Tam by się bardziej przydał. Na razie tu jest pusto. No i póki co to tutaj nic nie ma. A plecak jest. Telefon mi dzwoni, musiałem przerwać na chwilę, więc co my tu mamy? My tutaj nic nie mamy. Tak, nic tu nie mamy. No to jedzie na listę przegranych. Mamy Maxi Cash Party, Mega Linię. Mega Linię sobie zostawimy na koniec, bo je się dłużej drapie. Jedziemy Maxi Cash Party. 21 i 13. O, ciekawe liczby mamy wygrywające. 24, 35. No dobrze, i sprawdzamy, czy pośród 20 liczb będą te nasze. No, bardzo wysoko jest. 27, 18, póki co nie mamy. 23, a my mamy 24. 37, my mamy 35 i tu jest 0, 1. W pierwszym rzędzie nic nie ma. W drugim rzędzie jest 34, my mamy 35.
38, 7, ach, my nie mamy, mamy 5. 14, my mamy 13. 33, my mamy 35. W drugim rzędzie też nic nie ma. Jedziemy trzeci rząd. Co tu jest? 0, 9, 26, 22, my mamy 21. Kolejny obok. 4 i 32. 4, a my mamy 5. Chyba to robią celowo, żeby pograć na nerwach. 29, 3, 36, my mamy 35, 11 i ostatni. O, to już w ogóle daleko. No więc jest puste. Zobaczmy tylko, co by było w tych, które są najbliżej, czyli 34, mamy 35. 5000. 14, mamy 13, tu jest 20 tysięcy. 22, my mamy 21, no to jest w ogóle duża kwota. Także specjalnie to zrobili, specjalnie. No i na koniec mega linię. Drapiemy drugą połowę. Postaramy się to zrobić szybko w miarę i nie przeoczyć żadnego symbolu. Serce, kłódka. Serce od razu na pierwszym miejscu. Serce jest tutaj. Kłódka i serce w jednej linii. Brakuje pierścionka. Jest serce. Serce jest. Kłódka, kłódka. Tutaj serce. Serce. No, parę razy tutaj jak widać jest. No i jeżeli chodzi o te dwa symbole, to wszystko. Jedziemy kolejne. Liść, moneta. Liść, moneta. Liść, moneta. Jest liść. Liść, moneta. Jest tu. Jest liść. Klapki tylko brakuje, byłaby linia. A my teraz szukamy liścia i monety. Liść i moneta. Jest liść.
Jest kolejny liść. I to tyle. Dobrze, jedziemy następne symbole dwa. Pióro i diament. Pióro i diament. Pióro było, bodajże nawet gdzieś koło liścia. A tutaj koło liścia. A diament nie wiem, nie kojarzę. W każdym razie może gdzieś będzie. Diament, pióro, pióro. O, jest diament. Jednak się ukrył jeden. I pióra więcej nie widzę. Diamentu więcej też nie widzę. Jedziemy kolejne symbole. Korona, wiśnie. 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 Brakuje laczków w kolejnej już linii. Są wiśnie tutaj. Wiśnie i korona. Wiśnie są tu. Korona, korona, korona. Czyżby korony w ogóle nie było? Chyba na to wychodzi. No dobrze, wiśnie też więc już nie widzę. 6 symboli zostało. Odsłaniamy dwa kolejne. Arbuz, słońce. Jest słońce. Słońce jest nawet 3 słońca w sumie. Arbuza póki co nie widać. Jest kolejne słońce i jeszcze jedno. I nie ma arbuza. A, jest jeszcze jedno słońce. Dobrze. Jedziemy kolejne symbole. Kokos i popcorn. Kokos. Brakuje dzwonu. Brakuje tutaj z kolei już tylko żółwia. Tu brakuje winogrona. Tu będzie brakować auta. Tu będzie brakować zegara. Pardon. Kokos, popcorn. Dzwon tu był? Nie, nie było, dobra. Kokos, popcorn. Popcorn. No coś czuję, że foto będzie w jednym z tych dwóch, których jeszcze nie drapaliśmy. Kokos i popcorn. No i tu jest jeszcze kokos. No dobra, dwa ostatnie symbole. Oby tam nie było żadnego słonia ani czegoś, czego my nie mamy. Sakwa. Co nam daje sakwa?
Dzwon podobny do sakwy, ale niestety to nie to. Mamy sakwę, brakuje pierścionka. No i co jeszcze? I tyle. I ostatni symbol. Foto, tak jak coś czułem, które oczywiście nam nie da ani jednej linii. Foto jest tu. I gdzieś tam na dole. I tutaj brakuje dzwonu. Tak, zegar, pierścionek, winogrona, klapki. Zegara nie ma, pierścionka nie ma, winogrona nie ma, klapki. Klapki czy są? Klapki nie ma. Dzwon, auto. No i dzwon, auto i żółw. Dzwon podobny do sakwy nie ma. Auto nie widać, żółwia nie widać. Czyli linii nie mamy żadnej, liczymy na bonus, a w bonusie lustro. Tak więc nic tu nie ma. To jest kolejna pusta zdrapka, tak więc tego weszło nam tylko 40 zł w diamentowym milionie i tu mamy 5 zł. Także zwrot słaby, aczkolwiek drapanie było całkiem fajne. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.